Hej Gerwazy, dubeltówkę, niechaj strącę tę makówkę. Boże, spuść bombę i zabij tę trąbę. Mam nadzieję, że napiszecie mi w komentarzach, skąd są te cytaty. Sądzę, że z Zemsty i sądzę, że przynajmniej jedną z tych rzeczy mówił Cześnik Raptusiewicz. Ale jesteście bardzo oczytani, moi widzowie, więc czekam na odpowiedzi. Dlaczego mówię o tych cytatach? No bo przed chwilą otworzyłam artykuł z wypowiedzią wicepremiera Władysława Kosiniaka-Kamysza. Czy mówiłam wam już, że moją największą fantazją polityczną, najbardziej sprośną, która śni mi się po nocach, jest zniknięcie P S L u z polskiej sceny politycznej? No to już znacie mój największy i najbardziej intymny sekret. Nie wierzę w to, co widzę. Nie wierzę w to, co widzę. Czytam, ściągam okulary, zakładam, nie wierzę w to, co widzę. Nie widzę powodów do przeliczania wszystkich głosów. Tak powiedział w poniedziałek, czyli dziś na konferencji prasowej pan Władysław Kosiniak-Kamysz. Dlaczego nie widzi? Bo skala protestów, uwaga, nie jest jego zdaniem wystarczająco duża, aby w jakikolwiek sposób zmienić wynik wyborów. Facet jest wicepremierem i nie zna ustawy Kodeks Wyborczy i nie zna konstytucji i nie wie, że o tym, czy wybory były uczciwe, nie przesądza skala protestów, czy sto osób powie, że wybory nie były uczciwe, czy milion, tylko o tym, że liczy się głosy. Zgodnie z prawem, zgodnie z konstytucją. I po pierwsze, ani jeden głos nie może zostać przypisany nie tej osobie, na który był oddany, sfałszowany, czy przeliczony niezgodnie z prawem, czy pominięty, czy unieważniony poprzez dostawienie drugiego krzyżyka. A jeszcze druga rzecz, którą badamy oprócz tego matematycznego wyniku głosowania, to jest to, że wybory muszą być równe, tajne i bezpośrednie. Tak mówi konstytucja. Jeśli wybory nie są równe, czyli jeśli choćby jeden obywatel może stwierdzić, a już wiemy, że mnóstwo obywateli, całe setki obywateli, tysiące obywateli mogą tak stwierdzić, jeśli cho- ale choćby jeden głos nie był potraktowany zgodnie z przeznaczeniem, to już oznacza, że wybory nie były równe. Bo równość wyborów zgodnie z konstytucją to znaczy, że każdy głos każdego uprawnionego do głosowania jest tak samo potraktowany.
Ja już nie mówię o tym, że jest to jakaś swoista schizofrenia, przez którą rządu, przez którą i partii, i koalicji K O, przez którą ujawnia się jakieś bardzo mocne pęknięcie. Dziwne, że wicepremier nie zna prawa. Dziwne, że wicepremier tak bardzo lekceważy polskich obywateli, że mówi, nie, no to jak was stu protestuje, to ja tam wiecie, nie? Ja jestem figo-fago, lancer, dancer ze wsi. Przepraszam <laughs> wszystkich ze wsi. Nie mam nic złego na myśli, ale wiecie co, taki figo-fago, lancer, dancer. Dam mi będziesz mały wyskakiwał ze stoma głosami. Co mi tam sto czy tysiąc głosów, ja jestem z P S L u, a dodaje mi milion. Stary, chciałoby się powiedzieć. Jesteś wicepremierem kraju, w którym konstytucja mówi, że liczy się każdy głos, każdy jeden głos. Jeden. Dokształć się albo zrezygnuj ze stanowiska, bo przykro się tego słucha. No i w kontrze mamy Romana Giertycha, który mówi, że jutro złoży zawiadomienie na panią Manowską i inne osoby z tak zwanej Izby Kontroli Nadzwyczajnej. Zauważcie, że do czasów PiSu po prostu legalnie wybrany Sąd Najwyższy orzekał o ważności wyborów, a teraz mamy stworzoną przez PiS Izbę Kontroli Nadzwyczajnej, która jest złożona z ludzi, którzy powinni być przez policję wyprowadzeni z Sądu Najwyższego, bo ich orzeczenia mają taką moc jak moje i wasze. Gdybyście tam teraz ze mną weszli, ubrani w togi albo i nie, albo w taki fajny letni garnitur i możemy sobie wydać orzeczenie. No to mniej więcej taką moc ma nasze orzeczenie jak pani Manowskiej. No więc pani Manowska raczyła powiedzieć, że ona olewa protesty. Oczywiście w tej chwili trawestuje jej wypowiedź, ale de facto powiedziała, że olewa protesty, bo niektórzy nie wpisali peselu, nie? Czy to prawda? Nie wiemy, ale taka wypowiedź. I Roman Giertych y, powiedziała w ogóle, że to jacyś ludzie Giertycha, nagonieni przez niego, przez social media. I zobaczcie, to samo co u Kosiniaka-Kamysza. Taki charakterystyczna pogarda, ty tłumie, ty, ty maso, ty ciemna, ty, twój głos się nie liczy. No i Roman Giertych, który walczy dzielnie, pisze, że we wszystkich pięćdziesięciu tysiącach protestów wyborczych e, złożonych z jego wzoru wnosiliśmy, cytuję go teraz, o przekazanie ich do Izby Pracy i Ubezpieczeń Społecznych. No i z wypowiedzi Manowskiej, zdaniem Giertycha, wynika, że protesty ludzi ukradli neosędziowie. Prokurator Ewa Wrzosek stawia bardzo ciekawe pytanie na Iksie, a propos tych, którzy mówią, tak jak wicepremier, że te, tam jak tam te sto czy tysiąc głosów, to tam się nie liczy. A co, jeśli to właśnie twojego głosu ktoś nie policzył? Jeśli to właśnie twój głos ktoś źle policzył, oszukał, zrobił to intencjonalnie. A jeśli twój głos oddany na Trzaskowskiego ktoś położył na kupkę na Nawrockiego, albo odwrotnie.
To nadal nieważne, to nadal bez znaczenia, bo matematycznie wpłynęło albo nie na wynik wyborów. Demokracja to ludzie. Nie można mówić, że jeden głos się nie liczy. Ja nie muszę wam mówić, że jeżeli teraz klepniemy jako państwo, jako kraj, to oszustwo wyborcze, bo jestem coraz bardziej pewna, że doszło do oszustwa wyborczego, to nie będzie już w Polsce wolnych wyborów. Wiecie to, prawda? Wszyscy to wiemy. Wiecie to i moim zdaniem to w ogóle całe wybory trzeba powtórzyć, pierwszą turę też i ja bym jeszcze sprawdziła poprzednie wybory, bo te z dwa tysiące dwudziestego roku prezydenckie, bo mm, bawi mnie to, nawet przed chwilą, zanim zaczęłam nagrywać vloga, zadzwonił jeden do mnie dziennikarz i zapytał, czy pójdę na debatę pojutrze gdzieś tam do Polskiego Radia z Jackiem Żakowskim i Joanną Misiołek, żeby porozmawiać o tym, czy trzeba policzyć głosy. Nie mogę iść, bo po pierwsze wyjeżdżam w czwartek rano, a po drugie mam mega wielkie zapalenie krtani i praktycznie tylko nagrywam vlogi dla was, ale, po, ale pomyślałam sobie, Boże, w jakim my świecie żyjemy, że ktoś serio chce urządzać debaty o tym, co stanowi prawo. Po co mamy urządzać debaty, skoro konstytucja mówi, że wybory są równe? I jeśli nie były równe, czyli choćby jeden głos nie, za, nie został potraktowany uczciwie, to wybory należy powtórzyć. Na marginesie Morgenstern zapytał na X-ie i ja powtarzam za nim to pytanie. Czy ktoś mi może podać choćby jeden racjonalny powód, aby nie przeliczyć ponownie wszystkich głosów z wyborów pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku? W sumie z pierwszej tury też. Czy ktoś da mi jeden racjonalny powód, żeby nie przeliczyć wszystkich głosów? Jak do tej pory w stu procentach, uwaga, w stu procentach komisji, w których ponownie przeliczono głosy, wszystkie głosy na Trzaskowskiego były oszukańczo oddane na Nawrockiego. Nie było ani jednego przypadku, żeby głos na Nawrockiego poszedł na Trzaskowskiego. To nie jest mocna poszlaka? Bo moim zdaniem bardzo. To nie jest powód, żeby przeliczyć głosy ze wszystkich komisji. sto procent głosów w każdej komisji sprawdzonej były oszustwa na korzyść Nawrockiego. Nie chcecie wiedzieć, jak było we wszystkich komisjach? Możecie nie chcieć, ale prawo nakazuje, żebyśmy wszyscy to wiedzieli. No, Roman Giertych pisze, że jeżeli po przeliczeniu głosów wyjdzie, że fałszowanie miało charakter systemowy, to wybory muszą być unieważnione bez względu na to, czy matematycznie wygra Trzaskowski, czy Nawrocki, ponieważ no, takie zarzuty oszustwa są w większości protestów i zgadzam się. Czy moim zdaniem już nawet po tym, co wyszło, Układa się to wzór fałszowania głosów. Jan Piński zapytał Groka, ja to także zrobiłam. Zadałam proste pytanie, jaki jest, jakie jest zgodnie z rachunkiem prawdopodobieństwa, no właśnie prawdopodobieństwo, że takie systemowe oszustwa, zawsze przebiegające w jeden sposób na korzyść Nawrockiego, były pomyłkami albo przypadkiem i Grok odpowiedział półtora procent. Żyjemy w świecie A I. Żyjemy w świecie prawie rozpoczynającej się trzeciej wojny światowej. Żyjemy w świecie, gdzie niektóre kraje, jak Chiny, jak Arabia Saudyjska, jak Stany Zjednoczone, galopują technologicznie do przodu. I w świecie, gdzie część krajów, jak Polska, jak część krajów Unii, zostaje kompletnie w tyle. Żyjemy w świecie przemian mocarstwowych, zmiany układu sił na świecie, a my nie możemy przeliczyć głosów. Chciałam to powiedzieć głośno i oficjalnie. Jeżeli nie przeliczymy wszystkich głosów i nie dowiemy się, kto naprawdę wygrał wybory, Polski już nie ma. Polska nie działa. Polski już, już nie ma, tu jest Rosja. Musimy wiedzieć, kto naprawdę wygrał te wybory. Musimy wiedzieć, kto dokonywał oszustw, fałszerstw. By the way, już wiemy, że były oszustwa i fałszerstwa. Czy ci wszyscy szefowie tych komisji wyborczych, w których sto procent głosów na Trzaskowskiego poszło na Nawrockiego, czy oni już zostali doprowadzeni albo wezwani na policję? Czy nim już się zajmuje prokuratura? Czy oni już zeznawali? Czy oni już mają postawione zarzuty? Nie? Nie słyszę. Powiedzcie głośniej, tak czy nie? Nie. A. A, widziałam ostatnio, że minister Bodnar, widzicie, mam tutaj po prostu rozdwojenie jaźni z ministrem Bodnarem, bo pamiętacie, jak mówiłam wam przez tyle lat, że tak go szanuję, jako człowieka go znam i szanuję, i jako prawnika, a on po prostu, nie rozmawiam z nim teraz osobiście, on po prostu teraz tak postępuje, że ja go kompletnie nie rozumiem i nie mogę tego pochwalić. Wniósł tam o przeliczenie głosów w dodatkowej jednej komisji i czytałam komentarze i ludzie pisali, serio? A dlaczego nie we wszystkich? Dlaczego w jednej? Co to w ogóle jest? W T F. Przyłączam się do tych głosów, bo, mm, bo po prostu nie rozumiem. Um, takie pytania padają. Pan Paweł Jabłoński. PiS, gdyby ktoś nie wiedział, ta opcja, ten kierunek. Okej, pisze pan Paweł, przenieśmy tę dyskusję o ponownym przeliczeniu głosów na grunt prawny. Mam prośbę do tych z Państwa, którzy domagają się, żeby Sąd Najwyższy dokonał ponownego przeliczenia wszystkich głosów, czyli do mnie między innymi. Czy możecie Państwo wskazać podstawę prawną tego rozliczenia? Czas start.
Odpowiadam słowami pani prokurator Wrzosek, panie Pawle. Nie sąd, a prokuratura, bo Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych nie jest żadnym sądem, a już najwyższym to na pewno. Nie w ramach rozpoznania protestów wyborczych, a dochodzenia prokuratorskiego w sprawie uzasadnionego podejrzenia dopuszczenia się nadużyć przy przyjmowaniu lub obliczaniu głosów. Duża rola prokuratury. Adam Bodnar do dzieła. Po trzecie, nie przeliczy, a dokona, i to jest określenie prawne, my posługujemy się określeniem publicystycznym, a dokona oględzin kart wyborczych i protokołów sporządzonych przez obwodowe komisje wyborcze, jak każdego innego dowodu rzeczowego, który może służyć do ustalenia przyczyn i okoliczności ewentualnego przestępstwa i wykrycia jego sprawców. Podstaw prawnych, jak pan widzi, panie Pawle, jest bardzo dużo i coś się znajdzie. Swoją drogą jesteście teraz wszyscy, moi drodzy widzowie, świadkami bezprecedensowej propagandy i testowania, czy ona zadziała, czy nie. Jeśli ta propaganda pisowska, do której hurtowo zaciągnięto pomocników medialnych PiSu, bo już nawet słowo symetrystów nie przechodzi mi przez gardło, zadziała, to znaczy, że już nas nie ma, tak jak już nie ma wolnych wyborów. Mówiłam wam to. Na marginesie, bo wojną domową nas straszy PiS i to jest zarówno dobra i zła wiadomość. To jest e, zła wiadomość, ponieważ jest bardzo po drodze z rosyjską dezinformacją, która, jak wiecie, polega na wzburzaniu niepokoju. W sumie nieważne na jaki temat. Jeżeli rosyjska dezinformacja chce zepsuć kraj, w którym działa, a w Polsce działa na pewno, to jej działalność polega na wzbudzaniu niepokojów społecznych. Nieważne, czy jesteś za szczepionkami, czy przeciw, czy jesteś za Nawrockim, czy za Trzaskowskim, czy za przeliczeniem głosów, czy przeciwko. Ważne, żeby była wojna domowa. Ważne, żeby żarł się Polak z Polakiem. Ważne, żeby ludzie nie postrzegali się tylko jako interlokutorów czy przeciwników nawet w dyskusji, ale jako wrogów. Żeby nie chcieli wygrać debaty, żeby chcieli się wzajemnie zabić, żeby nie widzieli w sobie ludzi, żeby się nienawidzili. I właśnie w tę kremlowską nutę uderza PiS, politycy PiS, wyborcy PiS, ludzie na forach, sympatycy, kompletnie nieodpowiedzialnie straszący wojną domową. Nawet Duda, prezydent, niestety, postraszył premiera wojną domową. Chcę wam tu powiedzieć z tego miejsca, jako publicystka, jako obywatelka, działacie jak propaganda Kremla, ale po drugie chcę wam powiedzieć, Nigdy nie chciałabym wojny domowej, ale czasem trzeba stoczyć wojnę. Jeżeli miałaby być wojna domowa, to nie widzę lepszego powodu niż bicie się o wolne wybory, bo oznaczają one demokrację i niepodległość kraju. Bo oznaczają one bycie normalnym państwem versus bycie województwem rosyjskim. Więc jeżeli straszycie mnie wojną domową, to ja wam powiem, ja, i mówię teraz za siebie, do dzieła. Będę się biła. Nienawidzę wojen. Uważam, że są najdroższym, kompletnie nieefektywnym sposobem rozwiązywania sporów. Każdy sędzia wam powie, że dużo lepiej jest mediować w każdej sprawie, od najbłahszej do najbardziej wartościowej. Dużo lepiej mediować niż się bić. Na wojnach tracą wszyscy, a wojny w rodzinie i między przyjaciółmi są najkrwawsze. Jestem totalną przeciwniczką wojen, ale mam swoje zasady i czasem nie ma wyjścia. Czasem nie ty wywołałeś wojnę, ale w imię swoich zasad musisz się bić. Jestem gotowa się bić. Jeśli straszycie mnie wojną domową, pisowcy, to powiem wam tak. Za wolne wybory będę się biła. Taka jest moja opinia. I jeszcze jedno wam powiem, bo to jest oczywiście szantaż emocjonalny. To całe gadanie, jak przeliczycie wybory, to będzie wojna domowa. Też ciekawe pytanie, dlaczego PiS tak bardzo nie chce przeliczenia głosów. To ja odpowiadam, niech będzie. Nikt jej nie chce, strona demokratyczna jej nie wywoła, ale jeśli bicie się o pryncypia jest ceną sprawiedliwości i demokracji, bijmy się. Bijmy się. Jeśli trzeba, trudno. Wiem jedno, jeżeli teraz pozwolimy się zaszantażować emocjonalnie, bo to jest obrzydliwy szantaż emocjonalny, a także zastraszyć, bo to jest mało subtelna groźba, a także nacisnąć, bo jest to nie tylko szantaż emocjonalny i groźba, ale też subtelna forma nacisku, to zawsze będą nas straszyć, szantażować i naciskać. To jest ten moment. Czy czujecie to, czy nie? Uwierzcie mi proszę na słowo, to jest ten moment, w którym się zdecyduje i to nie PiS zdecyduje. To nasza reakcja na ich działania, na ich przymus, szantaż i groźby, na próbę sfałszowania wyborów, bo uważam, że tak było, przynajmniej tak wynika z dotychczasowych informacji i przeliczeń głosów. Jeżeli nasza reakcja będzie uległa, zostaniemy pobici już na zawsze. Nie dość, że przegramy demokrację i nie będzie już w Polsce wolnych wyborów, to my, to stanie się jeszcze coś gorszego. Nasz duch zostanie złamany. My nigdy już nie uwierzymy w moc naszego głosu, a na tym zasadza się siła demokracji. I jeszcze jedno wam powiem.
Jest takie powiedzenie i uczą tego na West Point. Jeżeli nie masz mocnego środka odstraszania, przemoc jest nieunikniona. Churchill to ujął ładniej, że zawsze warto negocjować, ale skuteczniej się negocjuje z pistoletem w dłoni. Zauważcie, że my nie mamy mocnego odstraszania środka na PiS. Zadałam sobie dziś pytanie, jaki jest nasz, demokratycznej strony, środek odstraszania PiSu? Wiemy, że są przemocowi, wiemy, że są oszustami, wiemy, że popełniają przestępstwa, wiemy, że są bezwzględni, wiemy, że są obrzydliwi, wiemy, że są nałogowymi kłamcami i odwracają język. Trwa to już od dekady. Jaki wypracowaliśmy sobie przez ten dziesięć lat środek odstraszania? Co na nich mamy? Oni mają szantaż emocjonalny, krzyk, groźby, którym ulegamy. Nasze elity ulegają, bo społeczeństwo nie. Mamy już teraz społeczeństwo bardziej dojrzałe niż elity. A co my mamy na nich? Nic nie mamy. I moim zdaniem tym czymś powinna być nieugiętość, ponieważ bandziory, jak wiedzą, że masz taki charakter i że masz takiego ducha, że się nie ugniesz, nie ugniesz się, nie cofniesz się o krok. Niech krzyczą, niech, niech szantażują. Jeżeli wiemy, że to, co robimy, jest słuszne, a żądanie ponownego przeliczenia głosów jest słuszne, bo idzie o nasz kraj, idzie o uczciwość, idzie o demokrację, nie wolno nam się cofnąć. Nie wolno. Nie wolno, bo to będzie oznaczało, że przegramy kraj, wybory, uczciwość, wolność, demokrację, wszystko. I pomyślmy nad tym, jaki będzie nasz środek odstraszania przeciw PiS, bo brakuje nam go. Podsumowuję. To jest w ogóle, nie odpuszczam tego tematu wyborów i dopóki się nie dowiemy co i jak, to go nie odpuszczę, bo uważam, że nie ma po prostu... Och, zobaczyliście przypadkowo bałagan w mojej kuchni, no trudno, bo uważam, że nie ma w tej chwili ważniejszej rzeczy. Tak jak powiedziałam, to jest... To zdecyduje o wszystkim. Podsumowanie. Na razie wciąż nie znamy wyniku wyborów. Takie są fakty. Nie wiemy, kto naprawdę wygrał wybory prezydenckie. Uświadomcie to sobie. Nie wiemy, czy wygrał Karol Nawrocki, a Rafał Trzaskowski. Moim zdaniem wiele wskazuje, że wygrał Trzaskowski, a nie Nawrocki. Drugi fakt, i to jest fakt. Z powodu uzasadnionych podejrzeń o fałszerstwo wszystkie głosy oddane w wyborach prezydenckich muszą być uczciwie i pod nadzorem przeliczone raz jeszcze. Trzeci fakt. Eksperci mówią o fałszerstwach. I mówiłam już o tym, że rachunek prawdopodobieństwa i szanse na to, że taka liczba nieprawidłowości, o której już dziś wiemy, I tak zorganizowany sposób działania to pomyłki wynosi półtora procent. Czwarty fakt. Policja powinna już przesłuchiwać podejrzanych, szefów i członków komisji, o których wiadomo, że doszło w nich do przestępstwa. Piąty fakt. PiS obsadził swoimi ludźmi P K W. Zmiany te nazwał reformą, czyli zgodnie z odwróconym językiem Orwella. I Sąd Najwyższy w drugim wypadku bezprawnie. Ci ludzie w sporej części nie są sędziami w ogóle, a na pewno nie służą Rzeczpospolitej. Oni jawnie pilnują i pilnowali już w przeszłości interesów PiS. I jest prawdopodobieństwo, że gdyby PiS sfałszował wybory, to ci ludzie będą pomagać to ukrywać. I istnieją już w tej chwili poszlaki, że tak właśnie mogło być. Nikogo nie oskarżam. Ja po prostu podsumowuję fakty, łączę kropki i nie wyobrażam sobie, żeby tego nie sprawdzić. Kłótnie, a jak jest, może jest tak, może jest tak, może wygrał Nawrocki, to nie ma sensu. Sprawdźmy to. Nie wyobrażam sobie tego nie sprawdzić po to, żeby wszyscy Polacy mieli pewność uczciwych wyborów, bo będzie to oznaczać zielone światło dla fałszowania wyborów w przyszłości. Szósty fakt. Nieprzeliczenie wszystkich głosów będzie oznaczać pozostawienie Polaków z uzasadnionymi wątpliwościami, czy ich głosy są prawidłowo przypisywane kandydatom i jest to koniec demokracji. Siódmy fakt. PiS i symetryści szantażują tych, którzy chcą uczciwego przeliczenia głosów, a nawet straszą wojną domową. To pokazuje, że się boją i to pokazuje, że mają powód. Jaki? Ale to pokazuje też trzecią rzecz. Te groźby i ten szantaż pokazuje, że PiS ma demokratycznych polityków, ale też ich wyborców za kompletne fujary i frajerów. Ja nie chcę być frajerką, ja nie jestem fujarą. Czy jesteście gotowi się przeciwstawić? Czy jesteście gotowi nie pozwolić sobie, żeby wasze głosy były potraktowane jak śmieci? Czy jesteście gotowi dopingować swoich polityków, żeby działali zgodnie z prawem, z ustawą kodeks wyborczy, a przede wszystkim z konstytucją, bo tylko tego trzeba. Nie trzeba pospolitego ruszenia, nie trzeba niczego, trzeba tylko działania lege artis zgodnie z prawem. Róbmy to, co nakazuje prawo i konstytucja. Nie róbmy debat, czy to dobrze, czy to źle, że będziemy przestrzegać prawa i konstytucji. Nie zastanawiajmy się, nie mówmy, że prawa czy konstytucji przestrzega się wtedy, kiedy dużo osób tego chce, bo jak zbyt mało osób chce, no to już nie przestrzegamy prawa i konstytucji. Panie Kosiniaku-Kamyszu, nie robimy tego. To jest po prostu świadczy o głębokiej demoralizacji pana i pana partii, o kompletnym braku moralności, ale też o czymś bardzo niepokojącym u wicepremiera, o nieprzestrzeganiu prawa.
Róbmy to, co nakazuje prawo i konstytucja. A tak już zupełnie na koniec dodam, o czym chyba wszyscy zapomnieli, stara dobra zasada prawa rzymskiego, na którym oparte jest nasze prawodawstwo i polskie, i europejskie, mówi, że nikt nie może być sędzią we własnej sprawie. Czy mnie uszy i oczy nie mylą, czy PiS próbuje być sędzią we własnej sprawie? PiS jest oskarżony, że sfałszował wybory i oni chcą nam mówić, co mamy robić? Ktoś tu kogoś robi w bambuko. Jest, kochani, poniedziałek, co oznacza, że już za trzy dni w czwartek będzie kolejny odcinek mojego podcastu Co to dla nas znaczy? Na Spotify i Patronite Audio. Przypominam, że ten podcast jest moją formą podziękowania dla patronek i patronów, dla wszystkich, którzy wspierają moją pracę, dla wszystkich, dzięki którym mogę robić moją publicystykę na patronite kropka pl ukośnik Eliza Michalik. Dziękuję Wam wszystkim, że jesteście. Dziękuję też wspierającym na YouTubie. Dziękuję, że mogę czuć taką jedność i że czuję Was za plecami i wiem, że jak się odwrócę, to Was zobaczę i nie jestem sama. To jest teraz bardzo, bardzo ważne. No i cóż, do zobaczenia za dni kilka, bo sytuacja jest dynamiczna.